Weekend, sobota, czas na wycieczkę. Jestem dzisiaj ponownie z kolegą Grzegorzem. Jesteśmy tym razem na Minions, jest to na Bodmin Moor. Cały ten teren tutaj jest zaliczany do dziedzictwa kulturowego UNESCO ze względu na pozostałości starych, starych kopalni, a także pozostałości z okresu ery brązu, czyli kamiennych kręgów, grobowców i innych artefaktów. Tutaj właśnie jest taka mapka obrazująca to miejsce. Tutaj właśnie są takie trzy kręgi Hurlers obok siebie. Ze zdjęcia widać, zostały one odrestaurowane w latach 1935 i 38. To ogólnie jest taka cała mapa tego. Era kamienia, era brązu i era żelaza. Niestety znowu pada. Jestem tutaj drugi raz. Znowu pada. <laughs> No, co za pech. A my jesteśmy już właśnie przy kamiennych kręgach Hurlers. Są tutaj właśnie trzy obok siebie. Są potężne. Tutaj w środku to jest jakiś właśnie kamień stoi. Te kręgi mają chyba średnicę około... W sumie są trzy, one mają różne wielkości. Ale ten największy ma chyba średnicę 38 metrów. Wszystkie są ręcznie ciosane, to nie są takie przypadkowe kamienie. Naukowcy do tej pory nie za bardzo wiedzą, do czego one służyły. Prawdopodobnie ku czci przodków były to odprawiane jakieś obrzędy religijne. W nocy przeważnie. Było to związane właśnie też z fazami księżyca i przecieleniami letnimi i zimowymi. Tutaj jest kolejny krąg. One w sumie mają nazwy południowy, północny i środkowy, chyba jakoś tak, <laughs> nie pamiętam teraz już dokładnie. Z tych miejsc płynie jakaś energia. Sprawdźmy to. Chyba tak, czuję coś. Jak tam, Grzesiu? Fajne kręgi? Tak jak zawsze, nie?
Przed nami dwa wolno stojące kamienie The Pipers. Miejska legenda głosi, że kiedyś właśnie dwóch mężczyzn grało tutaj w zakazaną grę związaną z sabatem i za karę zostali właśnie zamienieni w te dwa stojące obeliski kamienie tutaj. Jesteśmy właśnie przy ruinach tutaj pierwszego engine house, czyli maszynowni. Jest to właśnie jedno tutaj z pozostałości tego zagłębia górniczego z XIX wieku. Śmierdzi łajnem naokoło. Czytałem właśnie, że w tych budynkach były zamontowane jakieś silniki, czy ja wiem, pompy, które właśnie wypompowywały wodę spod powierzchni, osuszając właśnie te tereny, szyby stare. Tak, te budynki mają około 200 lat. I to jest właśnie taki typowy kornwalijski krajobraz. One tutaj zostały właśnie wymyślone w Kornwalii. Można powiedzieć, że to jest taki właśnie patent tutaj <laughs> tego całego zagłębia górniczego. Trochę się rozpogodziło już, także idziemy teraz w stronę starej, zalanej kopalni granitu. Ale po drodze jest jeszcze kolejny kamienny krąg o nazwie Cradock. Bodajże tak, Cradock. Tak, właśnie znaleźliśmy kolejny kamienny krąg, Cradock. Cradock Moor Stone Circle. Te kamienie są powywracane. Ogólnie to większość tych kamiennych kręgów została zniszczona w czasach średniowiecza, ponieważ było ono uważane za jakieś dzieło szatana i miejsce tutaj pogańskich obrzędów. Niestety, tutaj właśnie widać, że to nie są takie zwykłe kamienie, one były ciosane przez ludzi. Wszystko są praktycznie tej samej wielkości. No niestety szkoda, że on nie został odrestaurowany tak jak poprzednie, czy tam pozostałe. Tutaj po drodze jakaś opona z łańcuchem
Zabetonowana.
zabetonowana. Czyli po prostu tędy nie można jechać. Jeździ samochodami. Tak mi się wydaje. Tam jest jedna góra, na którą jedziemy. Tam być może kolejna, a tutaj zaraz przed nami jest właśnie ta stara, opuszczona, zalana kopalnia. Gold Digging Quarry bodajże. A my jesteśmy właśnie już przy tej starej kopalni. Old Digging Quarry. Sorry, Gold, nie Old. Trochę teraz słońce zaszło, także spróbuję to nakręcić troszkę później. Jest słońce już. Od razu lepszy widok. Troszkę wieje, ale bez przesady. Gold Digging Quarry.
Fajny klimat.
No, tutaj taka właśnie przezroczysta, źródlana woda, można powiedzieć. Tam wszystko widać na dole, te kamienie. A to była kopalnia granitu, XIX wiek.
Trochę są dzisiaj problemy z tym słońcem. Niestety. A my teraz wchodzimy tutaj w ten przesmyk. Tam też jest woda? Też jest z tego, co widzę. Piękne miejsce, nie?
Tutaj właśnie widać, jak czesali.
Tak, dokładnie.
Zawracali.
Jest fajny klimacik. Świetna sprawa, naprawdę. Tutaj choinka wyrosła na dole. Można zobaczyć. Tutaj te skały. A my chyba właśnie atakujemy zaraz kolejne góry, tam gdzieś na horyzoncie, które są. Gdzie się właśnie ta mapa obczaja. A tutaj jest chyba właśnie punkt szczepień dla owiec. Dla covidian. Świetna sprawa. Tutaj przed nami właśnie już jest Sharp Tor. Powoli, powoli do góry. I zaraz tam będziemy. Jest ciekawie, naprawdę. No dajesz tam, gdzie się dajesz. Na samą górę. I co? Na samej górze jesteśmy. Sharp Tor. A tutaj właśnie jest taki widok na okolice. Tam też jest jakaś kopalnia, jeszcze działająca. Wokoło góry skały. Na horyzoncie są kolejne jakieś wrzosowiska. Nie wiem, czy to właśnie już jest Bodmin Moor, czy Dartmoor. Trudno powiedzieć. No, pogoda jest niestety taka w kratkę trochę, ale cóż. Cóż zrobić. I tak jest dobrze. Tutaj weszliśmy. Teraz troszkę kropi tak chwilowo, ale to zaraz przejdzie, tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję przynajmniej.
No, nagrywa.
Tak, nagrywam właśnie. Powoli się zbliżamy tutaj do jakiejś kopalni czynnej. Tutaj mamy z tej strony mamy pogodę ładną. A tam na horyzoncie widać takie właśnie deszczowe chmury. A tam za nami jest ta góra, na której właśnie przed chwilą byliśmy, czyli Sharp Tor. Proszę, tutaj kolejne bajorko, jeziorko. Za jakieś zalane wyrobisko.
Takie niespodzianki, no. Któż by się tego spodziewał? Zobaczmy z tej strony.
Ciekawe rzecz.
Tutaj właśnie taki wypolerowany granit, taka część w sumie. Zobacz tutaj na tą wyciągarkę, widzisz? To jest takiego starego typu.
No.
Miejsce w sumie, nie wiem, opuszczone? Czy nikt nie pracuje dzisiaj? O co tu chodzi? O co w tym wszystkim chodzi?
Kurwa, czemu nie tną? Uwaga.
Jesteśmy w środku, właśnie obczajamy, jak to tutaj wszystko działa. Tutaj w tym jest prawdopodobnie diament do cięcia właśnie tego marmuru na części. Także cóż, no, technologia poszła do przodu w porównaniu z tym, co to się działo jakieś 200 lat temu. Ciekawe.
Ale chyba dawno tu nie było używane nic.
No, pandemia, nie?
Boją się wirusa. Zacznę do końca.
Tutaj właśnie taka skała cięta na kawałki. Ale niedokończone to jest raczej. Tutaj mamy jakiś taki gotowy produkt. Nikt się tym kompletnie nie interesuje. Weszliśmy na górę, się okazuje, że to w sumie nie ma końca. To jest taki cały płaskowyż. Bo to jest w sumie praktycznie ten cały Bodmin Moor. Może tam wejdziemy, co? Zobacz.
Tutaj no.
Tam na górę, nie? Tam będzie widok na kopalnię z góry. A później pójdziemy jeszcze na tamte skały na horyzoncie, ale już dalej chyba nie będziemy szli, bo to nie ma sensu, nie?
Nagra jak taki tam kluczem.
Lecą kluczem francuskim. Chyba i widać. A my tymczasem się wspinamy właśnie tutaj na to. <laughs> Jesteśmy na górze. Ja tam w tym na krawędzi podchodzę, żeby nie spać, bo to byłoby trochę głupie z mojej strony.
Ja też dziękuję.
<laughs> No dobra. O, tam ktoś idzie z psem. Tutaj takie kolejne skały. Pięknie wyglądające. Mała panorama teraz tutaj. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje z tych formacji skalnych? Coś niesamowitego, naprawdę. I co tam mamy na górze? To się tam wszystko jakoś trzyma?
To jest tron.
Nie poleci? <laughs> Spoko.
Już prawie na górze. A my jesteśmy na górze tutaj. Prawie że. Tutaj jest taki specjalny, no nie wiem, betonowy obelisk do wpijania właśnie masztów i flag. Tak jakby to były jakieś tam tereny wojskowe. Ale to wygląda. A my właśnie szukamy jakiegoś teraz miejsca na piknik, tak żeby nie wiało. I co dalej, to się ukaże. Ach, te skały są niesamowite, naprawdę. Wieje. Pięknie. Pięknie, naprawdę pięknie. A tam krowy gdzieś muczą, buczą. Tam całe stado biegnie, nie? A tutaj łódź podwodna dosłownie. Tam przed nami już powoli jest góra Cheesy Ride. Troszkę to zajęło właśnie tam podejście z poprzednich wzgórz, na których byliśmy. Czyli właśnie gdzieś tam na horyzoncie. Ale nic, no idziemy dalej. Jesteśmy już na górze. To wzgórze nazywa się Cheesy Ring, nie Ride. No ale mniejsza z tym.
Jestem na górze, ale wieje jak wiatr, naprawdę, także nawet nie wiem, czy to też nagra. Jest taka zawierucha. Jest taka zawierucha. Także schodzę już stąd, żeby mnie przypadkiem nie zdmuchnęło. Aha, tam na horyzoncie jeszcze jest właśnie ta stara kopalnia zalana. Gold DG Quarry, jakoś tak. I znowu słońce zaszło. A tam na dole jest kolejna stara kopalnia. Jaka to jest tutaj konstrukcja. Jak to się trzyma na tych skałach tutaj tak ustawione.
Ale zobacz, jak są zabezpieczone ta skała.
Jaki to jest cud natury. Właśnie widzę, są zabezpieczone, żeby się nie obsypało. Coś takiego. Jest tam wejście na dół? Do tej kopalni.
Nie, są ludzie. Piknik nielegalny.
Bez maseczek. Rany boskie. Siewcy śmierci. To co, schodzimy teraz tam. Jeszcze nie wiem, którędy. No ale jakoś nam się uda. No panie Hawranek, tutaj to jest dopiero ściana skalna. To mi trochę przypomina śnieżne kotły w Karkonoszach. <laughs> Tak trochę. Ale jest potężne wyrobisko. Masakra. Ale tu jest rzeźnia. Tu jest taka rzeźnia z tym. A jednak wchodzimy. Znaleźliśmy wejście na dole. Ale to jest potęga. To jest taka potęga tych skał tutaj naokoło. Jestem pod wrażeniem naprawdę. Tego się nie spodziewałem. Potężne wyrobisko. Potężne to jest naprawdę. I co? O tym sądzisz?
No, film czy zdjęcia nie oddadzą tego, ale jest naprawdę wielkie.
No ale wiesz, no staram się, nie?
Tutaj właśnie pozostałości jakichś takich budynków górniczych. Tam w tle jest ta kopalnia. A my teraz idziemy w stronę starego grobowca. A my jesteśmy właśnie przy tym starym grobowcu z początków ery brązu. Relato Barrow. Ma on, nie wiem, z 5000 lat? Tam coś jest? Jakieś kości czy coś?
No, list zostawili.
List.
Testament.
List pożegnalny. Z tego co widziałem, to jest znaleziono jakieś, nie wiem, przedmioty, które znajdują się w którymś z muzeum. Jakieś wazy, inne pamiątki. Ale tak to podejrzewam, że był dawno rozgrabiony już. Trochę się tego naszukaliśmy, ale się udało. Relato Barrow. Tutaj przed nami South Phoenix Mine. Także właśnie stara kopalnia XIX wieku. Opuszczona dawno. Niedziałająca. Jedna wielka ruina. Ale swój klimat to ma. Naprawdę. Zaraz tam wejdziemy do środka chyba. Elegancko to wszystko wygląda. Jestem właśnie w środku tutaj. O! Ktoś tam chodzi. Gdzie jest wejście? Z tamtej strony? Niestety, ale właśnie skończyła mi się bateria w GoPro, więc dalsza część będzie kręcona telefonem. Nie wiem, jak to wyjdzie.
Może będzie ok.
Wejdź do komina.
Do komina mówisz? Dobra, już wchodzę. Czyli co, tutaj jest wejście do komina. Zobaczymy, co tam widać u góry. Echo jest.
Tu światło w tunelu.
Światło w tunelu. Słyszę to już od pewnego czasu o tym. Jest. To jest taki klimat właśnie. Tutaj wszystko zarośnięte pięknie.
Tu jest jeszcze gdzieś ta hala?
Tak. To wideo z tego telefonu może nie być najlepsze, ale staram się. Naprawdę. Cisza, spokój, nic się nie dzieje. I tylko ruiny naokoło. Tutaj ta panorama, <laughs> jeszcze tam baran beczy jakiś. Z tyłu jest ta wielka kopalnia. I tam jest jeszcze właśnie ta góra Sharp Tor. Jesteśmy już w Minions. I tutaj właśnie ten pub szczyci się jako najwyżej położony w całej Kornwalii. Free house w sumie bardziej. Highest pub in Cornwall. Dokładnie. The Cheesy Ring. A jak Minions, to są i minionki oczywiście. Nie może tutaj zabraknąć. Tutaj co to jest, coś wisi jakiś, nie wiem. Co to jest w ogóle? W masce? I co? To już właśnie koniec tej wycieczki. Zrobiliśmy sporo, sporo kilometrów. Ogólnie trasa miała być o wiele krótsza, ale no cóż, poszliśmy na żywioł. Było trochę kamiennych kręgów, trochę starych kopalni. Bateria padła całkowicie, także nie wiem, czy to cokolwiek się nagrało. Pogoda w sumie taka w kratkę, ale nie padało, także super. Trochę kamiennych kręgów, jak wspominałem, ale nie <laughs> wiem właśnie, czy się nagrało, czy nie. Parę starych kopalni. I teraz już powoli zawijamy właśnie z powrotem do Plymouth. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu.